Czy wiesz, że możesz być uzależniony, uzależniona od czyjegoś życia? I to właśnie współuzależnienie, toksyczna adaptacja do zaistniałej sytuacji. Osoba współuzależniona zaniedbuje siebie, czuje się odpowiedzialna za zachowanie i emocje drugiej osoby, reaguje na każdy ruch osoby uzależnionej i nie potrafi postawić granic. Psychologowie mówią, że to efekt dzieciństwa, że to efekt dorastania w dysfunkcyjnej rodzinie lub konieczności bycia dorosłym właśnie w dzieciństwie. W Polsce w psychoterapii uzależnień traktuje się współuzależnienie jako stan wymagający wsparcia. Nie jest to choroba, nie znajdziesz jej w klasyfikacji D S M czy I C D, ale to jest właśnie stan wymagający wsparcia i terapia, grupy wsparcia, edukacja pomogą przerwać ten schemat, bo jeśli nie zadbasz o siebie, stracisz siebie, a nie warto.